Siemano, cześć, witajcie z tej strony TheMatix, witam na kolejnym odcinku na kanale. Standardowo jest ten zakręt, jest gospodarstwo, jest Bolek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam Cię również serdecznie i znajdujemy się, tak jak już no, powiedziałem na samym początku, na naszym wspaniałym jakże zakręcie, miejscu najczęściej wybieranym.
<laughs>
No a tu jak możemy zauważyć w tle, nawet sąsiedzi, proszę bardzo, jakieś tutaj parasole wystawiają. Nawet zobaczyłem po tej stronie jeszcze o stragany na, na kominie też możemy tutaj na tym zakręcie dzisiaj zauważyć. No i zaczynamy od gospodarstwa, proszę ja was, Krzysztofa D. Jest to takie dosyć, powiem wam szczerze, pomysłowe gospodarstwo, co już może gdzieś wam się tutaj rzucić w oczy na samym wjeździe, natomiast do tego przejdziemy oczywiście za chwilę. Na sam początek wjeżdżamy sobie na gospodarkę. Mogę? Mo- można wejść?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, witam, dzień dobry, pozdrawiam. Na samym początku mamy taką oto wiatkę, pod wiatką oczywiście Ursus i na podnośniku tutaj coś... Dobra, dobra.
Co to? Może masz włączone chyba coś i czymś jebnąłeś.
Ktoś z nas ma super siłę prawdopodobnie <laughs> włączoną.
Ja nawet nie patrzyłem w stronę ciągnika, ale go ustawię.
Nieważne, nieważne. Dobra, dobra, <laughs> nieważne w takim razie. Jedyne co tutaj trochę z terenem jest, widzę, że tak powiem, lekutki problem, bo tutaj trochę w dół, tutaj trochę do góry, no ale poza tym ogólnie jest to fajnie rozwiązane, to, że tutaj właśnie pod tą wiatką mamy taki ala lekutki serwisik, jak najbardziej na plus. Tutaj tak samo fajnie, że przy tych śmieciach, duperelach różnego rodzaju są te krzaczki, więc to również tak fajnie w miarę zarośnięte. Nie jest to takie, wiecie, puste, coś się tutaj przy tym też dzieje. Natomiast po prawej stronie mamy dobrze znaną chatkę, przy chatce jakieś doniczki, przy chatce również jakieś tutaj, o proszę bardzo, z przodu jakiś skalniaczek, z przodu również mamy pranie. Elegancko. Ten płot, powiem ci szczerze, od drogi nawet chyba pasuje trochę lepiej niż, niż te w poprzednich, chociażby tutaj od, ostatnio o tym mówiliśmy, jak była tutaj siatka. Tutaj ten płot jakoś tak, nawet jak się jedzie, to, to on więcej miejsca jakby zasłania i też zabiera, więc ogólnie wygląda tutaj naprawdę fajnie i fajnie jest tutaj wpasowany też w klimat tych budynków, które tutaj zostały zastosowane. Dobra, wejdę se tędy, tu wsiądę, tu wsiądę, tu se wejdę.
Właśnie chciałem, żebyś pokazał jeszcze inne wejście, no.
E, proszę bardzo. W takim, dobra, mogę zaraz wyjść od drugiej strony, wejść w ogóle na gospodarstwo w takim razie.
Zapraszam tędy.
Ale to za chwilę zaprezentujemy, bo jeszcze od drugiej strony można wejść. I tutaj, jak możecie zauważyć, no autor tutaj prawdopodobnie jakąś, y, jakiś serwis, jakieś odnawianie, restaurowanie maszyn prowadzi, ponieważ tutaj mamy kolejny projekt.
Kozacko to.
Kur... <laughs> Dobra, dobra.
Dobra, masz rację, tyle będzie miał roboty, kurwa, że przez trzy miesiące nikt nie przyprowadzi maszyn, bo musi te stare naprawić.
<laughs> Dobra. <laughs> Dobra, przepraszam serdecznie, ale kurde, nie wiem, czy tutaj autor włączył od razu super siłę, czy też nie, ale prawdopodobnie tak mogło być, bo ja tutaj nic nie ruszałem. No ale przechodzimy teraz na część gospodarczą. Masz kanister, poproszę serdecznie.
Przechodzimy na część gospodarczą. Fajnie, że to tak, tak, tak jakby oddzielone, że tutaj mamy jakąś taką działalność w celu zarobkowym, jak to by Grzesiu powiedział.
No.
No i tutaj właśnie sobie remontujemy maszyny, no tutaj mamy już takie swoje gospodarstwo i tutaj maszynki już wyremontowane. Nie będę kamery mocno przybliżał, co by ich tutaj nie poprzestawiać, ale co od razu rzuca się w oczy i co naprawdę jest mega fajnym pomysłem i tak naprawdę pierwszy raz się tutaj pojawia, jeżeli o te gospy chodzi, czyli budowa wiaty, budowa jakiegoś tutaj zadaszenia z jakby dostępnych tych drzew typowo posadzonych tutaj, ściętych, przeciętych i tutaj ustawionych w taki fajny sposób. No jest to tak naprawdę chyba pierwszy raz, gdzie z czymś takim się spotkamy, spotykamy, a naprawdę kurde, no wygląda to bardzo fajnie, bardzo klimatycznie, nawet właśnie to, to koło tutaj zawieszone od wozu również no elegancko to tutaj się prezentuje. No i teraz tak, tutaj tak naprawdę taka literka U, połączone te garaże, naprawdę fajnie to wygląda. No ale możemy sobie przejść tak po kolei jeszcze, tylko czekaj, zobaczę, czy tutaj właśnie, o właśnie, tutaj jest też fajnie to zrobione, mamy to zagrodzone, tą, to przejście tutaj do tyłu, z tyłu jakieś belki siano kiszonki, a do tego przejdziemy zaraz. Pójdziemy sobie tak, jak tutaj nas gospodarstwo prowadzi po tej stronie. Mamy kolejną bramę, możemy sobie wyjść na taką dróżkę polną. Fajnie tutaj ogarniętą, też taką, wiecie, no i tutaj jedyne co, co mi się trochę rzuca w oczy, że jest jedna ta tekstura tych traw, tak jakby mocno się ona tutaj wybija pomiędzy tymi krzakami, no ale to nie, nie byłby problem, żeby tutaj sobie to przemalować i byłoby e, luksusowo. Z tej strony jeszcze mamy taki fajny ogródek, bardzo fajnie wpasowany ten e, oryginalny, który tutaj na mapie był. E, Zobaczcie z tej strony, mm, połączony właśnie z tymi szklarniami, to wszystko razem ogrodzone płotem. To naprawdę fajny tutaj klimacik stworzyło, nawet te drzewka gdzieś tam przy tym krzaczki, no kurde, jest tutaj fajny klimacik.
No, spoko.
Tak jak tutaj ten kadr sobie właśnie w tym momencie obrałem, te domki z tyłu tutaj widać, tą drogę z tyłu, no i ten płotek tutaj z przodu, no właśnie taki drewniany. No elegancko to wygląda, nie ma co tutaj za dużo o tym więcej wspominać. No i przechodzimy na tył gospodarstwa, tutaj tak do góry sobie podjeżdżamy. No i co tutaj widzimy? Mamy pryzmę na łobornik, mamy naszego standardowego krokodyla tutaj proszę bardzo do załadunku. I ogólnie bardzo klimatyczny tutaj taki wyjazdek z tej obory się stworzył.
Ten wyciąg, no.
No, że taki właśnie tutaj mamy to zagrodzone od tej strony tą pryzmą. Tu nawet nie wiem, czy nie są dwie pryzmy połączone. E, tak to wygląda w sumie.
Chyba tak, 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 tak.
E, I kurde, no fajny klimat tutaj autorowi się udało uzyskać. I ogólnie ten kadr tutaj, zobaczcie, tak właśnie jest ta pryzma, tutaj ten wyjazd z obory z tej strony, e, to drzewo i ta stodoła z tyłu, no kurde, naprawdę e, też fajne, fajne gospodarstwo pod, pod jakieś fotki. E, dalej lecąc oczywiście silos, no i wyjazd kolejny z gospy, jakieś tutaj murki betonowe po prawej, po lewej stronie, więc luksus tutaj jakże zachowany, nie, nie wypadniemy tutaj z zakrętu. Mordeczko, dobra.
Podaj.
Dobra, masz.
Dzięki.
<laughs> Dobra, dobra. <laughs> Możemy sobie w piłkę też pograć tutaj, jak, jak, jak jest przerwa. No i jeszcze na sam koniec mamy takie oto pastwisko dla krówek. Tutaj też przy pastwisku mamy mm, zrobione kolejne poletko malutkie, no i jeszcze z tyłu mamy stół z belkami. Tak naprawdę to by było na tyle jeszcze. Tutaj czekajcie, mogę wam zaprezentować, jak to wygląda, jeżeli chodzi o farmlandy. Są te dwa tutaj zakupione, no plus tutaj ten oryginalny, ale tego jakby tutaj, no ten już jest w podstawce. No więc dobra, to by było na tyle z tej gospy, no i przechodzimy do gospy sto trzydzieści dwa. No i tym razem gospodarstwo Jakuba Z. No i po raz kolejny nasz jakże wspaniały zakręt. Tym razem gospodarstwo takie na pozór nietypowe. Powiem wam tak, tutaj z tej perspektywy naprawdę nie wygląda to jakoś tak mocno wybitnie, ale to, co zobaczycie za chwilę, na przykład według mnie to gospodarstwo całkowicie odmienia, co tam się dzieje dalej. Natomiast tak, zaczynamy sobie od samego początku, trochę pustawo tutaj z samego przodu. Trochę może innych traw i tego typu rzeczy, jakichś malowań by tutaj pomogło, ale naprawdę sam klimat tego gospodarstwa, właśnie to, że tutaj po prawej mamy tą dosyć sporą chatę, jakby nie było, nierzadko, znaczy właśnie rzadko dosyć stosowaną na, na tutaj na farmie na pokaz tego sezonu. Natomiast po tej stronie połączenie budynków, które już dosyć dobrze znacie, czyli właśnie ta obora wraz ze stodołą, tą z plandekami. To jest połączenie, które dosyć często się ogólnie tutaj pojawia i naprawdę pasuje to ze sobą, więc nie dziwię się, że w ten sposób to właśnie łączycie. Natomiast teraz przechodzimy do tego, co tutaj na tym gospodarstwie spodobało nam się najbardziej, czyli ta, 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 proszę bardzo, to połączenie budynków, które tutaj widzicie, naprawdę kurde, jest to coś pięknego, ale zanim do tego jeszcze przejdziemy, pokażę wam, jak wygląda ogródek. W ogródku jakieś tutaj wierzbo płacząca, proszę ja was, fajnie w takim miejscu, które nie, nie zabiera dużo cienia, więc, więc fajnie tutaj to zostało wpasowane. Przy tym jakieś ozdóbki tutaj, przy tym jakaś tutaj też jakieś, jakaś wycinka, proszę ja was, tutaj była. Mamy jakie pranie tutaj, jakieś szklarenki. Dzień dobry mordeczko, jak tam w szklarni idzie robota?
No, dzień dobry, dziękuję, już się dusiłem prawie.
Dobra, dobra, nie ma problemu, to niech się, niech się ziemia dusi w takim razie dalej.
Mi się zatrzasnęły drzwi.
E, zamykamy. E, no i tutaj jeszcze taka wiatka, tylko kurde, nie wiem do końca na co ta wiatka by miała tutaj być, może taka biesiadna, proszę ja ciebie, tu stoły by postawił i kurde...
Wiesz, to jeszcze tak, tu jeszcze jest pewnie ona, szkoda, że nie zostało właśnie zrobione jakieś krawężniki, tu jakiś gruz, coś takiego, że to już jeszcze to w pracy na przykład, nie?
No, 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 no. Ale wiesz co, nawet, nawet jakby tutaj autor właśnie zrobił, tak jak mówisz, coś tutaj wysypać pod tym i kurde, jakiś taki stół duży i krzeseł sporo, jakaś impreza.
Tak. No, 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 to taka jak u Bronka altana wielka przecież, no.
No może jo, no, no chociaż kurde, ta już taka, powiem ci, taka nawet jeszcze większa bym powiedział, no ale ogólnie fajny, fajny taki pomysł tutaj na, na zastosowanie tego.
No.
I, i naprawdę fajnie tutaj to autor wykorzystał. E, natomiast przejdziemy sobie właśnie teraz do tego tutaj mm, no, momentu, który najbardziej nam przypadł do gustu. E, mamy tutaj tak, połączenie w ogóle mm, kurnika, połączenie tej wiaty i połączenie obory. Przez to, że ta wiata jest tak jakby mm, po, w poprzek ustawiona, e, ta taka ściana, można powiedzieć, może nie grodząca, ale jednak wiecie, zabierająca trochę tej przestrzeni, e, jest tutaj jakby w poprzek. No kurde, wygląda to niesamowicie fajnie, tym bardziej, tym bardziej mordo, że tutaj po prawej stronie są jakby, jest to tak wpasowane, że te, te krokwie wchodzą w, w budynek, przez co ich nie widać, przez co no kurde jest to elegancko zrobione, nie?
No, to jest niepojęte, jak to zrobione jest. Tak, jakby oryginalnie to było.
No kurde, naprawdę szacun tutaj do autora, jak to zostało wykonane. Mamy taki wąski przejazd tutaj fajnie, możemy sobie właśnie żmijkę też rozłożyć, żmijka w takim miejscu, że obstawiam, że czekaj. Yy, dobra, dobra, schowałem nie to. Yy, mordo, wiesz gdzie tutaj by był trigger, bo ja mam teraz chudy schowane i czekaj, może z tej strony, żeby rurę rozłożyć do góry.
Ale czego ty chcesz? No miałeś już rozłożoną i schowałeś ją drugi raz.
E, dobra, to o teraz elegancko. Jo, no i tutaj jak widzicie fajnie w, w eleganckim miejscu sobie to tutaj e, wchodzi i no kurde, no, no nie ma co tutaj więcej mówić, bo naprawdę jest to spasowane idealnie, e, te połączenie budynków, no chyba pierwszy raz, ale naprawdę no elegancko, tak samo nawet zobaczcie, ten silos tutaj jest na równo szerokość tej e, obory.
Idealnie. Kurde.
E, tutaj z tyłu fajnie tak e, zagajnik e, odgradzający nam od sąsiada, również fajnie to zostało wykonane, ten płotek tutaj taki przedzierający się gdzieś między tymi krzaczkami, e, no fajnie, naprawdę fajnie to zostało wykonane. Jeszcze możemy wam tutaj z tyłu zaprezentować.
Tu, widziałeś tu jak zajebiście? Jak idealnie jak jest na długość ten?
A no jo, też faktycznie, no.
Yy, ten wjazd?
No kurde, jak te budynki się tutaj zgrały, to nie ma, nie ma co mówić, no jest to wykonane perfekcyjnie, nie?
Ja pierdzielę. Kurwa, nowa Elka w grze.
Yy, tak więc...
No i ta, ta, ta stodoła też dużo da, że ona jest bardzo taka szeroka i ja tak mówię, kurwa, co tu jest bokiem coś postawione, czy co?
No jo.
Ale ona jest tak cholernie szeroka, ta stodoła.
No jo, dokładnie.
No nie, no dawno, dawno nie widziałem lepszego połączenia, nie?
No dokładnie, to połączenie tutaj naprawdę, to jest właśnie to, czego oczekiwaliśmy, czyli takie nieszablonowe podejście do tematu, kurde, no zobaczcie jak to, jak to pięknie wygląda. Nie ma co tutaj też, wiecie, no jakby wszyscy mają oczy, widzą jak to tutaj wygląda, więc nie będziemy też e, powtarzać się, się po raz kolejny, no ale naprawdę no e, sami widzicie jak to mega ładnie tutaj wygląda. Jeszcze wam tylko pokażę na szybkości farmlandy, jak to tutaj się prezentuje, czyli bardzo podobnie jak w poprzednim gospodarstwie, jedynie tutaj jeszcze te farmlandy, które otrzymujemy jako te farmlandy startowe.
Ty. Tak patrzę, nie?
Tak więc, no, no.
I kurde, chyba oryginalnie tu nie ma kamieni podawanych, to autor chyba tak fajnie podawał kamienie, czy mi się wydaje tutaj na rozwalonych kawałkach drogi.
Wiesz co? Wiesz co? Wydaje mi się, że, że są tutaj kamienie. Czekaj, możemy jeszcze zobaczyć to w taki sposób.
Jo? Czekaj. A jo, dobra, jak jadę dalej, to, to są.
E, jo, one, one są, no.
A nie, ty, nie wiem czemu, nie wiem, może, nie wiem, nie wiem czemu, dopiero pierwszy raz mi się to tak rzuciło w oczy teraz.
Jo. Jo?
No.
Wiesz co, właśnie ja tak kojarzę te drogi szpakowskie, że one są takie, bo wiesz, przez to, że one są też takie zdeformowane w niektórych miejscach, to one tak właśnie te kamienie tutaj e, posiadały na poboczach, nie?
O, dobry jestem, dobry agent.
Dobra, dobra. Proszę bardzo, w takim razie bez przedłużania przechodzimy do Gospy sto trzydzieści trzy.
No i po raz trzeci widzimy się z Państwem na zakręcie, tym razem Marcin R. No i kurde, to jest taki odcinek, w którym naprawdę sporo takich ciekawych, niekonwencjonalnych, kurczę, pomysłów, ale to zobaczycie za chwilę. Wyjdźmy sobie tu od sąsiada, bo żeby na chwilę był zobaczyć, jak tam słychać. I przechodzimy na gospodarstwo. No tutaj trochę mm, bardziej nowoczesne gospodarstwo teoretycznie, tak na pierwszy rzut oka, chociaż zobaczycie, że tam druga część już nie tak typowo w ten sam sposób wykonana, ale ogólnie tutaj na save'ie naprawdę sporo takich różnego rodzaju ozdób się znajduje. Na sam początek wchodzimy sobie, zobaczcie, mamy dosyć sporo takich, e, znaczy dosyć sporo, mamy dosyć mocno to mm, tutaj utwardzone, są tutaj płyty, są tutaj też fajne tekstury pomieszane, między tymi płytami jakiś innego rodzaju brud, jakiś beton może też w kawałkach niektórych, tak więc fajnie tutaj to zostało zrobione. Mamy krawężniki podokładane, krawężniki kończą się też tutaj przy płocie, więc spoko, płyty tak samo, no ale zostańmy najpierw na tej części tutaj i zaprezentujmy wam po kolei, jak to tutaj się prezentuje. Na sam początek taka oto wiatka, pod wiatką Ursus z przetrząsareczką, no i przechodzimy do garażu. Garaż fajnie połączony z oborą. No i w, co w garażu się dzieje, co tutaj chciałem na duży, duży plus zaznaczyć, jak tutaj mamy wnętrze w tym garażu zrobione.
Ła, faktycznie, cholera.
Zobacz, że, że tutaj jest tak naprawdę, kurczę, no drugie tyle, no właśnie, nie?
Cała miniaturka mogła stąd być normalnie.
<laughs> Drugie tyle tutaj jest podokładane. Jak nie ta tutaj buchta tak zwana z tych, z tych bloczków zrobiona, tutaj mamy właśnie zboże wysypane, tutaj ten Włodek, nawet zobacz, zobacz mordo, jak tu, no,
Uuu. Kurde. Tu, jakie, tu jaki kadr jest, tu jak staniesz u mnie i teraz to światło, nie wiem czemu zawsze te światła w garażach dają taki efekt.
jak mają cienie, nie? Jak mają cienie, no zobacz, tak samo tu, kurde, aż kliknę normalnie screena. No jest to elegancko zrobiony garaż na, na szóstkę z plusem, nie?
Zajebioza.
Jeżeli by się da, taką ocenę dało dać, no kurde, elegancko, elegancko, więc tutaj mm, macie, że tak powiem, e, prezentację tego, jak można garaże wykonać. No kurde, nic dodać, nic ująć, natomiast przechodzimy dalej, tutaj również fajne e, jakieś tam ozdoby są pododawane przy tej oborze. No i cóż, teraz moglibyśmy przejść na tą część gospy, ale jeszcze, żeby tutaj lecąc, lecieć po kolei, przejdziemy sobie na ogródek. W ogródku mamy, proszę bardzo, trawę koszoną, jest tutaj na wjazd przygotowane wszystko. Po prawej stronie altanka, fajnie, że tutaj się ona pojawiła, fajnie, że tutaj jakieś rzeczy też przy niej się chyba autor pododawał, bo tak mi się wydaje, że nie wszystkie tutaj są na, na start, ale to mniejsza, może mogę się mylić. Dalej mamy grilla, no i z tej strony tutaj mamy taki, takie przejście. Jedyne co można by było tutaj pomyśleć, trochę więcej może zieleni jakiejś, ale no jo.
Tu tujki, nie wiem czemu by te zakopane dały dużo.
Może, może też tak być, no bo tutaj wiadomo, z jednej strony e, roleplayując autor tutaj nam przed wjazdem wykosił, z drugiej strony jednak wiecie, jak to w farmingu wygląda, że czasami lepiej tej trawy zostawić trochę więcej.
Przodek zajebisty, w ogóle ta chałupa całkiem inaczej wygląda.
Tutaj jo, z przodku fajnie, e, fajnie, że tutaj zostało, może mordo się zasugerujesz coś na po sąsiedzku, coś nie bardzo, <laughs> jakiś taki wjazdek tutaj od przodu sobie zrobić, więc, więc można tutaj jak najbardziej...
Nie wiem, właśnie, kurde. <laughs> Uważaj! Ja pierdolę! <laughs>
<laughs>
Dobre, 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 dobre.
Dobra, dobra.
Ale idealnie, że się nie zatrzymał, nawet po nogach tylko przejechał, nie? Jak dobry dźwięk dodasz, jak, jak noga jest rozjeżdżana, nie wiem, czy taki znajdziesz na YouTubie, może tak, to, to będzie pasowało.
Ja, także, także możemy jak najbardziej tutaj kombinować, natomiast teraz przechodzimy do tej części, która według mnie przynajmniej miałaby trochę większy potencjał. Szkoda, że tutaj e, tak naprawdę autor zostawił tylko te dwa budynki, że tutaj nic więcej w tej części się nie pojawiło, bo ogólnie jakby tutaj ten plac jeszcze gdzieś tam zagospodarować jakąś większą może stodołą, gdzieś przylegającą do tej wiaty, e, czy coś tutaj jeszcze więcej zrobić, no myślę, że kurde to gospodarstwo na pewno by wylądowało trochę wyżej, bo wiesz co, jak tak tutaj staniemy, to samo co powiedziałeś na, na początku, tutaj jest pusto, nie? Ten, ten cały...
Kurde, patrz, jak tak se teraz patrzę, nie? Jakby tak naprawdę doleciał do tego przęsła, bo tu się chałupa kończy i tu tak naprawdę można polecieć płot.
No, no. No.
Lecisz płotem tak, cyk, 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 cyk. Lecisz nawet do samego końca. No niech będzie, że no, tak do samego końca lecisz tu płotem. Tu jakaś brama, ale i teraz przysuwasz te wszystkie rzeczy tutaj, w tą stronę.
No.
Więc automatycznie wiata wychodzi ci w tym miejscu gdzieś, więc git. Ona się kończy tutaj, więc jesteś w stanie tu wymanewrować ciągnikiem, se przejechać. I tu ta pryzma jest praktycznie gdzieś fajnie na, na, na wprost obory, powiedzmy. I kurde, już ile terenu zostało tak naprawdę i ile by było skrócone.
No ja.
Wtedy stuk dajesz tu gdzieś i już masz to ściśnięte i moim zdaniem o wiele lepiej by to wyglądało, bo patrząc na przód gospy w ogóle nie nawiązuje do tyłu.
Przód jest ściśnięty, nie? Przód jest tak bardzo fajnie...
Tak, nie, nie nawiązuje w ogóle do tyłu.
No, dokładnie. Tutaj jakby tak może trochę, nie wiem, pomysłu zabrakło czy coś w tym stylu, no ale to jakby wiecie, macie już ten przód tutaj mega ładnie zrobiony, możecie sobie coś tutaj dostawić właśnie z tyłu. Na plus na pewno, że mamy tutaj beleczki poukładane, ale beleczki to nie wszystko, bo jak sobie pójdziemy tutaj w prawo, przejdziemy sobie przez silos, poza kolejnymi beleczkami, które również mamy tutaj poukładane, jest coś, co chyba też pierwszy raz się spotykamy, e, czyli poukładane właśnie drzewo do e, wycinki, znaczy do wycinki, do pocięcia tak naprawdę. Mamy tutaj krejzegę przygotowaną, e, no i wszystko tutaj będzie, proszę was, na zimę do, do, na łopał tak zwany, ale naprawdę fajnie tutaj autor się musiał narobić, bo tutaj musiał każdą tą kłodę po kolei sobie poukładać. Dobra, dobra. <laughs> Dobra, to miłego ci...
Na krajzedze, chłopie, gazu dodawałem.
<laughs> Miłego cięcia w takim razie życzę tutaj. <laughs> Jo, także... <laughs> Oj, przygasnęło chyba coś.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra. E, tak więc cóż, tak, ja ci nie przeszkadzam, mordo, ty sobie tu tnij, a ja idę dalej.
Dobra, bo akurat Krajzega odpaliła to.
<laughs> Dobra, dobra. E, a ja w takim razie jeszcze wam tutaj przedstawię właśnie, jak to od tej strony tutaj wygląda. Mamy taki kolejny wyjazdek. No i, <laughs> no i tutaj e, trochę mniej tego miejsca mogłoby faktycznie być wygospodarowane, ale mniejsza. No tak to tutaj się prezentuje.
Trzecie gospodarstwo na zakręcie, no i przechodzimy do gospodarstwa sto trzydzieści cztery. No i w końcu zmieniamy miejscówkę, proszę ja was, tym razem przygotował nam to gospodarstwo Pogromca Niczego, tak więc yy, dziękujemy za nadesłanie. E, no i znajdujemy się w centralnej wiosce, ja już wam tutaj prezentuję, jak to na mapie wygląda. E, tak naprawdę no dwa pola dalej e, i jesteśmy, jesteśmy tutaj. E, no i zobaczcie, poza tym, że pięknie myjka chodzi i myje sobie właśnie tutaj Bolek e, kawałek dachu, tutaj prawdopodobnie, e, to gospodarstwo po raz kolejny jest dosyć mocno pomysłowe. To jest właśnie taki w ogóle, te, teraz doszliśmy do wniosku, że dzisiaj tak naprawdę cały odcinek skupia się, <laughs> mordo, co ty w końcu myjesz, bo ja nie wiem. Czy ty...
No i u mnie bije normalnie.
Dobra, dobra.
<laughs> Pewnie u ciebie bombolada leci.
U mnie raz myjesz drzwi, raz myjesz dach, raz okno, raz krzaki, także ja nie wiem w sumie, ale bardzo dobrze, że tutaj dbasz o czystość na tym gospodarstwie.
Dobra, no.
E, no cóż, no wiadomo, jak te mm, tutaj kosteczki, te ażurki nam się układają, wiadomo, że to nie, nie do końca na wzniesieniach wygląda, natomiast wiemy, co tutaj autor miał na myśli, jeżeli o to chodzi. E, przynajmniej z tej perspektywy dobrze to wygląda, bo nie widzimy tych spadków. Natomiast przechodzimy do gospodarstwa. I teraz tak, fajnie, że w ogóle chatka jest tak jakby trochę wyżej. E, tutaj jak widzicie, chatka też jest tak naprawdę, można powiedzieć, całe gospodarstwo jest w trakcie budowy. Gdzieś tam można powiedzieć, co mi się od razu rzuciło w oczy i, znaczy rzuciło w oczy, gdzieś tam jak, jak pierwszy raz sobie tego save'a sprawdzałem, że jest to normalnie e, gospodarstwo młodego jakby się na Szpakowo przerzucił. E, Gdzieś tu coś powstaje, tu jakiś halogen, tu jakiś garaż, tu się coś buduje, tu silosy na środku. E, Jest to takie po raz kolejny gospodarstwo nieszablonowe i niestandardowe, więc naprawdę fajnie. Tutaj też fajnie, że autor zadbał o jakieś dodatkowe rzeczy, fajnie, że ta szopka też przy chatce jest dostawiona. No i teraz możemy przejść sobie, witam Kunolisa, możemy przejść sobie na część już gospodarczą. No i tutaj zobaczcie, mamy blaszaczek, więc taki typowy polski atrybut tutaj polskiego gospodarstwa. Możemy się w nim zamknąć, jak widzimy, możemy później mieć problemy, żeby z niego wyjść, możemy używać też piły mechanicznej, żeby właśnie to uczynić. No ale <laughs> przechodząc dalej, mamy szklarenkę, przy, przy szklarni jest oczywiście beczka na wodę, dalej lecąc mamy kurniczek, no i tutaj proszę bardzo jest jakaś kolejna budowa. Fajnie też, że autor tutaj zastosował płyty jako takie właśnie utwardzenie terenu, a nie tylko pomalował teksturą, także tu o, już będziesz mordeczko coś wycinał tutaj, tak? Dobra, dobra.
Budę robię.
Dobra, dobra, to w takim razie, o, proszę bardzo, dzisiaj cykamy zdjęcia na tym, na odcinku, kolejny tutaj kadr.
Jeez.
O, dobra, jeszcze kolejne zdjęcie cyknąłem w takim razie. No i zobaczcie, tutaj kurde wszystko jest tak, tak po swojsku, po swojemu, nie? Znaczy po swojemu, kurde, taki,
Tak, to nie jest gospodarstwo ze zwierzętami, to jest gospodarstwo nastawione tylko, że skosić, sprzedać i czy tam przechować i dziękuję, nie?
no. Dokładnie, no. Nawet, nawet nie ma takiego zbytnio, wiesz, miejsca, no zobacz, masz jeden garaż, no tutaj wiadomo, dwa takie jeszcze mniejsze miejsca, gdzie tam pochowasz ciągniki, tutaj ewentualnie coś jeszcze, jakiś samochód, no i do blaszaka coś schowasz i to jest wszystko, nie? No i o, bardzo ładnie mordeczko trafiłeś, mi się wydawało.
Mogłem trafić, ja?
No tak, kurde, kątem kamery tylko widziałem, ale chyba trafiłeś, albo bardzo blisko.
Jezus, a u mnie tego nie widać, nie? Ja tak na czuja rzuciłem.
<laughs> Dobra, dobra. No i po raz kolejny, znaczy po raz kolejny, mamy tutaj jeszcze zrobione poletka. Tu, mordo, ja bym chciał poznać historię tego drzewa ogólnie, bo to jest...
Ja nie.
Nie? No to...
Nie da się, nie, nie można wyciąć tego drzewa. <laughs>
Dobra, dobra.
O, o, u ciebie poszło.
Dobra.
Kurwa, ile kamieni ty tej tu jest.
<laughs> Mi się wydaje, mordo, że to jest jakieś... To było zaznaczenie, że tu kamienie po prostu są.
Ja pierdzielę tej.
Coś, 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 się, coś tu się wydarzyło ewidentnie, ale mniejsza z tym. Coś tutaj autor miał na myśli, co dokładnie, to nie mam pojęcia, możecie dać znać w komentarzu. Dobra.
Zapomniałem może zielenią pomalować.
Może jo, albo na przykład pole się odnowiło niechcący i...
A tu jeszcze fajnie stawi, kurde ej. A tu dość fajnie jeszcze jest, nie wiem, czy ty tu byłeś z tyłu.
Czekaj. A tutaj, no faktycznie mamy jeszcze tak jakby to dorobione, no faktycznie.
No, tu dorobił kawałek stawku kolejnego i tu masz fajnie szklarnię dookoła też opierdzieloną i tu jeszcze z tyłu pa jakiś to i to i ten, no spoko.
Mhm. Jo, no fajnie, że tutaj naprawdę, kurde, są takie miejsca, gdzieś, gdzie byś się nawet nie spodziewał, że, że na tych gospodarstwach co by, coś będzie zrobione, nie?
A, tu idzie droga. O.
Faktycznie, tutaj mamy drogę, to, to zapomniałem tego przedstawić, nie wziąłem tego tutaj pod uwagę, ale fajnie tutaj taka droga dosyć szeroka, ale myślę, że dałoby się tutaj zwęzić, malując tą trawę taką niziutką po prawej i po lewej stronie i byłoby luks. Także dobra, przechodzimy do ostatniej gospy na ten odcinek przyszykowanej. No i ostatnia gospa zbudowana przez widza o niku Query. Widzimy tutaj, mordeczko, dostałeś jakiegoś speeda dzisiaj, czy nie bardzo? Coś ten?
Zwiedzam.
<laughs> Dobra, dobra, to...
Nie spać, zwiedzać. Uuu.
<laughs> Kura za tobą, mordo, poleciała. Jedna z drugą. To możesz tam przyprowadzić. No i...
Gdzie są cipki, cipki, cipki?
<laughs> Dobra, dobra.
Hmm.
No i zobaczcie, kurde, nie powiecie, gdzie się znajdujemy, bo naprawdę jest to, jest to w takim miejscu, gdzie jeszcze żadnej gospy chyba nie było. Witam.
Powiat szpakowski.
Cześć, cześć.
Tyle powiem.
Tak, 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 jak najbardziej. Powoli wam tutaj odkryję teren w tę stronę, powoli wam odkryję teren w tę stronę, no i tu już widzimy, gdzie się znajdujemy.
Już wiecie.
Mamy tą drogę, czekaj mordo, ta droga jest tutaj oryginalnie chyba, tak jak dobrze myślę.
Tak jest.
Jo, tu jest ta droga na mapie nawet zarysowana, między polami sobie tutaj przejeżdżamy, no i dojeżdżamy właśnie do tej gospodarki.
Bagno.
Jest to po raz kolejny gospodarka nietypowa. Zobaczycie zaraz, jak to tutaj wszystko wygląda. No i wchodzimy, co od razu po prawej stronie widzimy łoborę. Proszę ja was, za oborą znajdują się ogródki i tutaj też bardzo fajnie pomysłowo to zostało rozwiązane. Zobaczcie, mamy jeden ogródek, ten taki już gotowy, kupowany, natomiast za nim znajdują się kolejne ogródki, również oddzielone, ogrodzone, więc fajnie. Taki dosyć sporawy ogródek, niczym u Jokera, z tyłu tam za gospodarstwem. No i zobaczcie, że też tutaj wszystko mamy fajnie posadzone, posiane, więc luksusowo to wygląda. I tak w sumie jak już tu jesteśmy, to pójdziemy sobie od tej strony, możemy sobie krzaki łamać właśnie jak to zrobił Bolek przed momentem. No i tak, na sam początek mamy taki oto zagajniczek, nie wiem, on tu raczej nie występuje oryginalnie.
Patrząc na te drzewa, e, które tutaj chyba na tym terenie nie za bardzo się pojawiają, jeżeli o Szpakowo chodzi.
Nope.
E, no i tutaj mamy taki właśnie zagajniczek zrobiony, jeżeli chodzi o pola, mamy tutaj dwa landy, sto trzy i sto cztery, e, no i są tutaj zrobione tak naprawdę, no można powiedzieć, e, również z tego dwa poletka. E, przechodząc dalej, mamy piwnicę na ziemnioki, przy piwnicy jakieś tam duperele też są pododawane, e, więc całkiem spoko. No i możemy sobie przejść na tą część właśnie główną, gospodarczą, gdzie znajduje się...
Uff.
<laughs> Dobra, dobra, proszę się śmiać. E, gdzie...
Bitwa na szczekanie.
<laughs> Dobra, już, to już jest mordy ta godzina, gdzie już nam zaczyna trochę odbijać powolutku, ale to nie przejmuj ta się. <laughs> Tutaj wszystko jest pod kontrolą, proszę ja was. No i bardzo fajny kadr, gdzie jak i Włodek, tak i Ursus sobie tutaj pod drzewkiem odpoczywają. E, I ogólnie fajnie, że to drzewko tutaj na środku się znajduje. Fajnie też, co widzę tutaj są zastosowane, e, czyli mamy kwiotki w łopunie. Co prawda tą łopunę by można było gdzieś jakieś inne miejsce trochę przestawić, bo tutaj mogłaby być trochę problematyczna, ale myślę, że jak najbardziej pomysł całkiem fajny do zrealizowania gdzieś indziej również. No i mamy tą chatkę. Fajnie chatka tutaj, kurde, połączyła się z tym drzewem i z tym krzaczkiem tutaj. Ten kadr bardzo fajnie wygląda. Gdzieś ta studnia tutaj z przodu z koneweczką, tutaj jakaś ta krajzega i tak dalej. No naprawdę fajnie to tutaj zostało przez autora wkomponowane. No i tutaj z tyłu jeszcze mamy, można powiedzieć, taki, czekaj, przejście tutaj. To jest chyba, mordo, prywatny wychodek tutaj właśnie mamy cały taki.
Generalnie tak kurnik mi to bardzo pod kurnik pasuje.
No właśnie też chciałem że to powiedzieć, że to kurnik, chociaż tu żadnej kury nie widzę i tak nie wiem, zastanawiam się, bo wszystkie kury mamy tutaj z przodu wypuszczone. No ale może tu są dbane, zamykane tak zwane na noc, na przykład, żeby kunolisy nie przychodziły, nie kradły. No, proszę bardzo, świnki tutaj mamy jak najbardziej, jak na solcu, proszę. Dobra, dobra, siedź, so, siedź sobie tam z nimi, nie ma problemu.
Do widzenia.
No więc dobra, tak ta gospa się prezentuje, proszę ja was. Mm, tak naprawdę chyba wszystko wam zaprezentowaliśmy. Czekaj, jeszcze tutaj tak pójdę dookoła. Mm, no i ewentualnie możemy jeszcze wam pokazać, jak to z tyłu wygląda. E, taki tutaj mamy, o proszę bardzo, <laughs> żywopłot ze świerków, czy to też z, z tych sosen, czy jak to się tam nazywało, te drzewa, mniejsza z tym. E, to może trochę byśmy tutaj przerzedzili i by było luksus. No ale samo gospodarstwo też bardzo takie pomysłowe. Tak więc dobra, tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek do Bolka. Na razie, trzymajcie się, no i cześć.
Cześć, cześć, cześć.
<laughs>